Cześć, dzień dobry. Kto to wymyślił, żeby o tej porze chodzić na poranny spacer? Hmm. No ale jak już raz się rzekło i wszyscy chodzą, no to, no to idziemy. Moi drodzy, witam Was serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Mamy dziewiątego grudnia, godzina szósta piętnaście i zapraszam Was na wspólny poranny spacer, nasz Power Walk, którego partnerem jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Moi drodzy, Power Walk to jest taki codzienny podcast. Podcast w ruchu. A gdzie my idziemy? Idziemy po zdrowie. Małymi krokami ku wielkim zmianom. I taka idea nam przyświeca. A propos zdrowia i chodzenia po zdrowie, to przeczytałem ostatnio bardzo fajny komentarz pod jednym z naszych powerwalków. Kasia, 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 mam zapisane. Kasia napisała, że ktoś kiedyś mądrze powiedział, nie ma takiej tabletki, która zastąpi ruch, a ruch może zastąpić wiele tabletek. Pięknie to napisałaś, Kasiu. Bardzo mi się to podoba i myślę, że to jest w pewnym sensie taka idea fix tego, co robimy tutaj na Powerwalkach. Bo nawet tak jak wczoraj napisałem na swoim poście, w swoim poście zapowiadającym ten tydzień e, świetnych powerwalków, które mamy przed sobą, e, że tak jak wiele aplikacji sprawia, że siedzimy na kanapie, zostajemy w domu, nie musimy wychodzić z domu, bo można obejrzeć film zamiast pójść do kina, albo zamówić jedzenie, które przywiozą nam do domu, gotowe z restauracji, zamiast wyjść do knajpki, albo dokonać zakupu, zakupów na Allegro, O L X-ach. Ja cię kręcę. Zaraz mnie ktoś tutaj przejedzie po ulicy, bo przechodziłem właśnie przez ulicę. Pozdrawiam Was serdecznie z Sopotu, gdzie mocno dzisiaj wieje. Drzewa uginają się od wiatru. Ale mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Wiatr mnie na pewno nie, nie zwieje, bo ja współpracuję z wiatrem. <clears throat> I dajemy sobie tutaj radę. E, tak, więc, a my, można powiedzieć, w odwrocie jesteśmy do tych wszystkich aplikacji, które nas zatrzymują w domu, a my na Powerwalku, może jeszcze nie jesteśmy aplikacją, ale może kiedyś będziemy, zachęcamy wszystkich i motywujemy do tego, żeby chodzić na spacer. Albo tak o poranku, jak my to robimy i dajemy, myślę, że dobry przykład. Tak też można to zrobić w środku dnia albo, albo po południu i wieczorem. No dobrze. E, moi drodzy, o czym będzie dzisiejszy Power Walk? O czym chcę Wam powiedzieć? Będzie o drodze, jaką przechodzę e, od tygodnia. Jest to droga świadomego, głębokiego, przeponowego oddychania. W jakich sytuacjach? W sytuacjach, kiedy z kimś rozmawiam. Biorę głęboki oddech i już Wam mówię, o co chodzi. Otóż, kiedy rozmawiam z kimś przez telefon, kiedy rozmawiam z kimś na spotkaniu, albo kiedy rozmawiam z jednym ze wspaniałych gości, których zapraszam albo zaproszę w najbliższych dniach, tygodniach, a później miesiącach i latach na moje powerwalki, to to, co robię, to kiedy mój rozmówca mówi, ja bardzo świadomie oddycham, dbam o swój oddech. Ten głęboki, przeponowy, świadomy. I powiem Wam, widzę różnicę. O tym Wam właśnie dzisiaj opowiem podczas e, e, Powerwalka. E, opowiem Wam, co zrobiłem, jak mi idzie, moje pierwsze sukcesy, ale też i przeszkody, jakie zauważyłem, dyskomfort także i komfort, bo <laughs> co ciekawe, poczułem jedno, jedno i drugi. I to będzie w pewnym sensie taki trochę study case, takie stadium przypadku dla Was, żeby po, żebyście posłuchali na żywym przykładzie, czyli moim, jak mi idzie, jakie korzyści to przynosi i może to być dla Was ciekawa inspiracja. Bo jeżeli stwierdzicie, że może i Wam się coś takiego przydać, no to śmiało, zapraszam. Oddech jest e, tak naprawdę najważniejszy w naszym życiu. Tak jak kiedyś tutaj na jednym z powerwalków Karo Marańczyk, którą zaprosiłem do rozmowy. Szliśmy sobie po Sopocie i rozmawialiśmy o długowieczności, tym, czym Karo zajmuje się na co dzień, to ona powiedziała fajną sekwencję, se, se, sekwencję? Sentencję, przepraszam, <laughs> sentencję, że Tak jak jesteśmy w stanie przeżyć bez wody kilka dni, bez jedzenia kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt dni, tak bez oddechu nie przeżyjemy godziny. No co po niektórzy nawet kilku minut. Są tacy, którzy, no tak, kilku minut. I oddech jest w naszym życiu bardzo ważny. I to, w jaki sposób oddychamy, przekłada się na nasze zdrowie, a przecież o zdrowiu tutaj mówimy na naszych powerwalkach, na nasze samopoczucie, na naszą koncentrację, na nasze, na naszą sprawczość, na naszą odporność, na wszystko. To jest niesamowite. Ja na to nie zwracałem tak dużej uwagi wcześniej. Przepraszam, zwracałem wtedy, kiedy uprawiałem bardzo czynnie sport, przygotowując się do kolejnych Igrzysk Olimpijskich. To wtedy faktycznie nawet mieliśmy ćwiczenia oddechowe, ale one były głównie pobudzające albo uspokajające. Natomiast tak na co dzień pff, nie zwracałem na to uwagi. Natomiast teraz bardzo tego potrzebuję, a zainspirował mnie do pracy na, w tym obszarze jeden z gospodarzy naszych powerwalków, Kamil Kozieł, specjalista od wystąpień publicznych, specjalista od mówienia, od dialogu, który nie tylko występuje na scenach i szkoli, jak występować na scenach, ale i jak prezentować, ale także prowadzi wiele rozmów, między innymi podcast Maratończycy Puenty, który Wam polecam. I właśnie w rozmowie z Kamilem, pytając go, co mogę zrobić jeszcze lepiej, on mówi: Mateusz, zadbaj o e, trening swojego oddechu. I właśnie, to nie tak, że to przychodzi hop siup, tak wiecie, e, od razu. To trzeba wytrenować. Ja postanowiłem zbudować u siebie taki nawyk oddychania głębokiego, świadomego, przeponą podczas rozmowy. Chwila przerwy, żebym nabrał znów głębokiego oddechu. Ja cały czas oddycham, ale e, jak widzicie, tutaj dzisiaj nie prowadzę z nikim rozmowy, ale także jest to ważne, kiedy mówi się samemu, żeby nie spowodować dyskomfortu, bo to tak naprawdę o to chodzi. No i teraz, co ciekawego zauważyłem. Zauważyłem przede wszystkim to, że od momentu, kiedy... A, przepraszam, jeszcze stop, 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 stop. Cofnę się, zanim przejdę do tego. Nawyk, budowanie nawyku, bo ja bym chciał, żeby taka umiejętność tego oddychania podczas rozmowy została już ze mną. Żeby nie był to tylko taki zryw, że tu i teraz, tylko żeby to zostało. No i nie ma nic lepszego niż zbudowanie takiego nawyku u siebie.
Ja ten nawyk teraz postanowiłem w grudniu budować. I będę Wam opowiadał o tej swojej drodze w poniedziałki. W zeszłym poniedziałku, poniedziałek zacząłem, minął już tydzień, już mam pewne obserwacje i wnioski, którymi się z Wami dzisiaj podzielę, ale to jest dopiero początek drogi. Przede mną kolejne dni, tygodnie i sam jestem ciekaw, czy pod koniec grudnia ta umiejętność już się u mnie osadzi i będę miał, że tak powiem, ten nawyk i nie będę musiał nawet o tym myśleć, bo dzisiaj muszę być bardzo skupiony na tym e, zadaniu i na tej e, umiejętności. E, Posiłkuję się wieloma opracowaniami. Oczywiście mam kontakt z osobami, które znają się na tym dobrze. Wspomniany Kamil Kozieł, kurs Karo Domarańczuk, którą e, też tutaj wymieniłem już wcześniej. Ona zrobiła taki kurs online o zdrowiu. Polecam Wam wynaleźć go i e, zobaczyć. Tam jest też cała sekcja poświęcona w tym kursie oddychaniu. A dzisiaj spotykam się o godzinie dwunastej. Umówiłem się o dwunastej na dwugodzinną sesję z moją Life and Business Coach Dorotą Wnuk-Lipińską, którą znacie tutaj z Powerwalków, ponieważ kiedyś zaprosiłem Dorotę, żebyśmy porozmawiali o pozytywnej inteligencji. I z Dorotą spotykamy się raz w miesiącu, żeby, żebym mógł się dzięki niej także w jej asyście rozwijać. Tak jak mówię, jest moim trenerem, w pewnym sensie można powiedzieć mentalnym. Omawiamy różne kwestie, cały czas pracujemy nad moim Gallupem, testem Gallupa psychologicznym, ale ponieważ Dorota ma obszerną wiedzę na temat oddechu, w jaki sposób, i są to różne techniki oddechu, więc poprosiłem ją, żebyśmy właśnie dzisiaj większość naszego spotkania poświęcili temu tematowi, bo jestem przekonany, że da mi kilka ciekawych rozwiązań i metod, które, którymi się po pierwsze u siebie wdrożę, a obiecuję, że za tydzień z Wami nimi się podzielę. Proszę bardzo, to jest takie przekazywanie na tych naszych powerwalkach wiedzy albo zdobytej, wypracowanej, albo od kogoś pozyskanej. Może być drobny hałas tutaj, słuchajcie, teraz, bo będę szedł wzdłuż ulicy, ulicy Łokietka w Sopocie. Um, Ale przejdę przez tą ulicę za chwilę, żeby już nie było tego hałasu, bo e, wiem, że wtedy lepsze jest audio. No ale taka jest specyfika naszego, naszych Powerwalków, naszego podcastu w ruchu, że my nie siedzimy w studio wyciszonym, pięknym, e, ciepłym, tylko chodzimy. Chodzimy i hałasujemy. Słychać wiatr, słychać ptaki, słychać morze, słychać samochody, albo czasami nawet młodzież, która krzyczy, śpiewa. I nie jest tutaj ciepło, tylko jest zimno. Mam na sobie kurtkę puchową, czapkę. Cholera jasna. Już niech nadejdzie to wiosna i to lato. Już po prostu nie mogę się doczekać. Ale my jesteśmy twardzi i myślę, że tak jak ostatnio Asia Wojsiat, którą zaprosiłem na Power Walk, świetnie mówiła o mm, potrzebie ruchu i to, jak działa nasz mózg podczas ruchu. Polecam Wam obejrzeć. To jest Power Walk krok po kroku do dobrostanu, który realizujemy wspólnie z naszym partnerem MultiLife od Benefit Systems. To ona właśnie mówiła na początku. No i bardzo dobrze, Mateusz, słuchaj, pokażemy wszystkim, że trzeba chodzić nie tylko wtedy, kiedy jest miło i przyjemnie, ale także wtedy, kiedy pogoda nam nie sprzyja. Ale po takim spacerze, powiem Wam, już teraz czuję, ja też w tym momencie, że robi się fajnie, dobrze, a później jest taka satysfakcja. Nawet jak pada, nawet jak wieje, nawet jak jest zimno. Więc polecamy takie e, spacery. Dobrze, przechodząc do tematu em, głównego, czyli do oddechu. Po pierwsze, powiem Wam, że widzę różnicę. I to jest bardzo dobra wiadomość. Ja jestem wręcz zachwycony efektami, takimi pierwszymi efektami, bo jeszcze daleka droga przede mną do tego finalnego stanu, ale w to, kiedy oddycham świadomie, przeponą podczas rozmowy z kimś, to zauważyłem, że po pierwsze czuję większy komfort w takiej rozmowie, jestem mniej spięty, mam na myśli napięcie mięśniowe, które przekłada się także na sposób myślenia i mówienia. Więcej mam takich, wiecie, wrzutek ciekawych, skojarzeń, ale też i żartów. Zauważyłem, że wtedy, kiedy oddycham, dbam o ten oddech podczas dyskusji i rozmowy, prowadzenia takiej rozmowy, to ta rozmowa jest wtedy bardziej płynna, lekka, przyjemna. Ja jestem z niej bardziej zadowolony, no bo jak człowiek jest że tak powiem, czuję się komfortowo, także sam ze sobą, no to od razu też i ton takiej rozmowy i myślę, że też autentyczność przekładają się na to. Mógłbym wymieniać w nieskończoność te, wiecie, atrybuty dobrego rozmówcy, ale wystarczy spojrzeć na tych najlepszych, czyli Maćka Kurzajewskiego, Dorotę Wellman razem z Marcinem Prokopem. O, ostatnio byliśmy razem z Mateuszem Brelą w Dzień Dobry T V N i ja nawet Marcina Prokopa właśnie o to zapytałem. Marcin, a czy ty oddychasz e, i dbasz o ten swój oddech? On mówi, oczywiście. To jest, Mateusz, punkt wyjścia. To nas uczą w tych szkołach dziennikarskich i na różnych kursach i szkoleniach. Zresztą on miał mistrza, już nie pamiętam nazwiska, który mówił właśnie mu: Marcin, zacznij od oddechu, wtedy, kiedy z kimś rozmawiasz. To jest w ogóle punkt wyjścia. To jest pięćdziesiąt procent całej roboty. A dopiero później na to nałóż, skup się, o czym chcesz rozmawiać, jakie pytania zadawać, jaką puentę do tego dodawać. Więc skoro mówią o tym najlepsi, że na to należy zwrócić uwagę, no to coś w tym jest. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. I to jest e, pewien kierunek, który teraz e, obrałem. Więc e, widzę, widzę różnicę i to są właśnie te dobre e, jakby korzyści. Jeszcze nie mogę więcej powiedzieć na ten temat, bo to są dopiero moje początki, ale już z tych pierwszych rozmów, które miałem i które będę miał też w tym tygodniu, zauważyłem różnicę. Jakie widzę przeszkody po drodze? No po pierwsze to, że nie mam jeszcze tego nawyku, nie mam jeszcze tego przyzwyczajenia, żeby robić to z automatu. Już jest, już widzę pierwsze jaskółki, tak się chyba mówi, tak? Boże, muszę się nauczyć też jakichś fajnych takich, wiecie, słów, e, powiedzonek, e, przysłów, e, bo to fajnie podrzucać właśnie w rozmowie, ale to zostawmy, taka dygresja. Mm, ale już widzę pierwsze przebiśniegi, o, <laughs> albo jaskółki, które gdzieś są i widzę, że to już powoli zaczyna działać, ale jeszcze nie mam tego przyzwyczajenia zbudowanego. I wiem, i nie walczę z tym, bo wiem, że takie przyzwyczajenie, taki nawyk to się buduje. Jak nie dniami, to tygodniami i miesiącami, a może nawet i latami. Ale ja będę w tym cierpliwy, bo nie zamierzam kończyć z tym fachem. No przecież będę zawsze z kimś rozmawiał, czy to w domu, czy w pracy, czy na imieninach.
Autobus przejeżdża numer sto osiemdziesiąt pięć, jedzie na Kamienny Potok. Przejechał. Dobra, teraz już będzie cisza. Przechodzę obok przystanku autobusowego. Tutaj nikogo nie ma na ulicy, ale przynajmniej jest jasno, są latarnie. No i ja mam tutaj oświetlenie. Patrzcie jakie. Michał nam załatwił. Mogę sobie to przyłączyć. E, bardzo fajna lampka. Mam nadzieję, że to Wam także się podoba, w jaki sposób teraz my, gospodarze, jesteśmy oświetleni. Ym, więc tak, daję sobie czas i nie mam z tym problemu. Ym, Kolejna rzecz, jaką zauważyłem, która jest w pewnym sensie przeszkodą, to muszę o tym myśleć, żeby, żeby co? Żeby oddychać. No i to sprawia, że zamiast myśleć o temacie rozmowy, o flow rozmowy, o nowych wątkach, o tym, co mówi i o czym mówi mój rozmówca czy rozmówczyni, to ja skupiam się na oddechu. No i oczywiście jak zaczynam, jak sobie o tym przypominam, a staram się sobie przypominać e, nieustannie, no to wiadomo, moje myśli podążają tą ścieżką i mówię, okej, to taki oddech, to mi o tym powiedział Kamil, a tutaj jeszcze to, to. No i oczywiście, <laughs> kiedy ja myślę i mówię sobie w głowie o tym, no to nie słucham wtedy, o czym mówi mój rozmówca. No jest w tym duży problem. Powiem Wam, jest w tym duży problem i pracuję nad sobą, żeby nie myśleć o tym cały czas, żeby moje myśli przede wszystkim nie podążały gdzieś daleko, różnymi innymi alejkami czy autostradami, tylko żeby jednak być tu i teraz skupionym, ale żeby ten odruch związany z, no tak naprawdę z moim ciałem i z płucami i z oddechem stał się naturalny. Co jest niesłychanie istotne w budowaniu nowego, zdrowego nawyku, to jest to, żeby robić to codziennie, systematycznie. Dlatego w swoim kalendarzu zapisałem przypominajkę. Codziennie rano mam przypominajkę. Skup się na oddechu. W tym tygodniu dołożę do tej przypominajki e, drugą, która nie będzie tylko rano, ale jeszcze w środku dnia. Ponieważ zauważyłem, że kiedy skupiam się na tej jednej przypominajce, no ona fajnie służy mi, ale później jak wpadę w rytm dnia, w ilość zadań, wyda- zdarzeń, które mam, no to zdarza mi się o tym zapomnieć. Dlatego pomagam sobie, dodając kolejną e, przypominajkę. I to e, są takie, myślę, że przydatne e, pomoce naukowe, <laughs> które polecam Wam także, jeżeli budujecie sobie teraz obecnie albo zaraz przystąpicie do budowania nowego nawyku, to niekoniecznie musi być ten, ale to może być taki jak mój, związany z oddychaniem, ale to może być inny nawyk, nie wiem, chociażby, jeżeli to nie, nie podjadania pomiędzy posiłkami. Ja taki nawyk już u siebie zbudowałem. To też zapiszcie sobie przypominajkę z rana w telefonie albo naklejcie kartkę w miejscu, które odwiedzacie codziennie przy lodówce. <laughs> A propos niepodjadania pomiędzy posiłkami. Albo przy biurku, gdzie pracujecie, żeby właśnie to Wam przypominało. Może to być nawyk niezabierania telefonu ze sobą do sypialni. Kolejny bardzo zdrowy nawyk, dbający o naszą, Twoją higienę cyfrową. I to też może być w formie przypominajki, która w kalendarzu codziennie jest ustawiona z alarmem, która wyświetli Wam się o godzinie, nie wiem, osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej. I to bardzo pomaga, żeby mieć to przyzwyczajenie. I ono po kilkunastu, kilkudziesięciu dniach, ja zakładam, że budowanie takiego nawyku akurat w przypadku oddechu mi zajmie trochę dłużej niż, już wiem, niż miesiąc, ale skupię się na tym bardzo w tym miesiącu i będę Wam o tym opowiadał. Może zająć trochę więcej czasu, ale te przypominajki bardzo pomagają. Ja myślę też, że raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu warto jest poszerzyć swoją wiedzę, z kimś porozmawiać na ten temat, posłuchać podcastu, przeczytać jakąś książkę, artykuł, który nawiązuje wiedzą, informacjami, ale także właśnie taką inspiracją, study case'em, kto, jeśli ktoś się taką wiedzą dzieli. A propos właśnie zmiany w życiu w temacie, które chcecie u siebie zmienić. Ja właśnie w ten sposób postępuję. Dużo w każdym tygodniu, znaczy dużo, raz, dwa, trzy razy chcę na ten temat z kimś porozmawiać, o czymś przeczytać albo posłuchać jakiegoś podcastu. Właśnie o tym, jak oddychać. W tym tygodniu mam dwa, dwie takie cele, dwa takie cele. Dzisiaj z Dorotą Wnuk-Lipińską o tym porozmawiam i przejdę też przez kurs, przez tą sekcję o oddechu w kursie Karo Domarańczuk. I to są moje cele po to, żeby zbudować taki nawyk. No, więc myślę, że to tyle na dzisiaj. Powiedziałem Wam, tak myślę, mam nadzieję, O w ogóle generalnie co robię. Po drugie, co zauważyłem dobrego, a co, e, nazwijmy to, jakie są przeszkody, czyli jakie korzyści, jakie widzę już teraz i jakie przeszkody, ale także gdzie i według jakiego schematu sięgam po informacje, po wskazówki, po rady, żeby cały czas zwiększać swoją wiedzę. I jeszcze raz powiem na koniec, to co bardzo mi pomaga, to są te przypominajki. Polecam Wam, budując jakiś nawyk, ustawić sobie gdzieś, w zależności z czego korzystacie, czy z kalendarza elektronicznego, czy z tego um, notatnika e, odręcznego, tradycyjnego, właśnie taką przypominajkę. Codziennie, bo budujemy nawyk najlepiej właśnie codziennie. No dobrze. To tyle na dzisiaj, moi drodzy, w tym temacie. Dzięki za wspólny, miły spacer. Czuję się już świetnie. Nawet nie, nie, nie myślę o tym, że to była taka godzina, kiedy wychodziłem, ale to jest dobra godzina, no bo teraz za paręnaście minut e, wszyscy w moim domu wstaną, a ja już jestem, wow, ile rzeczy fajnych zrobiłem. Już zrobiłem swo- sobą swoją motywację, już się e, taką medytację mm, poranną, już e, napiłem się wcześniej szklankę ciepłej wody, która też jest jednym z moich nawyków. E, byłem z Wami na spacerze porannym, na naszym powerwalku inspirującym. Już nawet moja głowa jest po, nie tylko ciało, ale także i głowa po pierwszej gimnastyce. Zapraszam Was też na, od razu na jutrzejszy powerwalk, który poprowadzi Maciek Dębski. Mm, o, będzie miał bardzo fajny temat. A więc pamiętajcie, jutro od rana spacerujemy. Ja także będę spacerował. Mam nadzieję, że pogoda się trochę poprawi i wiatr uspokoi. Dobra, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, cześć.